Ksiezna Monako rozwodzi się z mezem, ja bez obraczki. Palac przerywa milczenie. W mediach od lat pojawiają się pogloski na temat problemów w malzenstwie ksiecia Alberta i ksieznej Charlene. Tabloidy już w dniu slubu pary okrzyknęly byla plywaczkę najsmutniejsza ksiezniczka swiata i spekulowali nawet, że ta chciała uciec sprzed oltarza. Dyskusja na temat kondycji związku ksiazecej pary rozgorzala na nowo w obliczu problemów zdrowotnych Charlene, przez który ta spędziła wiele miesięcy z dala od Monako. Media ponownie zaczęły rozpisywać się o nieślubnym potomstwie Alberta. A ksiezna leczono nawet z pewnym rosyjskim miliarderem. Zobacz również, ksiezna Monako po raz pierwszy komentuje swój stan zdrowia, to była trudna i bardzo bolesna podróż. Książę Albert w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w rozmowie z People zapewniał, że zniknięcie jego żony nie miało związku z rzekomym kryzysem w ich związku. W maju ubiegłego roku rzetelność plotek podważyła także sama księżna Charlene. Okazuje się jednak, że zapewnienia pary oraz powrót księżnej do oficjalnych obowiązków nie zdołały ostatecznie uciszyć spekulacji na temat ich małżeństwa. Ostatnio pojawiły się bowiem doniesienia, jakoby Albert i Charlene po dwunastu latach od ślubu mieli podjąć decyzję o rozstaniu. Francuski magazyn Royauté poinformował, że książę i księżna Monako, którzy doczekali się razem dwójki dzieci, są w trakcie separacji. Doniesienia o rzekomym rozstaniu księżecej pary błyskawicznie obiegły portale plotkarskie i odbili się szerokim echem wśród internautów. Nic więc dziwnego, że palac w Monako już zdążył odnieść się do plotek. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Biuro prasowe pałacu w oficjalnym komunikacie stanowczo zaprzeczyło doniesieniom o separacji ksiecia i księżnej Monako. Przedstawiciel rodziny królewskiej otwarcie nazwał plotki o rozstaniu pary złośliwymi i polecił opinii publicznej zignorowanie artykułu francuskiej gazety. Chciałbym formalnie zaprzeczyć złośliwym plotkom rozpowszechnianym przez francuski magazyn Royauté. Proszę zignorować ten artykuł, który jest całkowicie bezpodstawny, przekazał rzecznik pałacu, cytowany przez Daily Mail. W czwartek paparazzi przyłapali księżnę Charlotte podczas pobytu w Mediolanie. Fotoreporterzy spotkali żonę ksiecia Monako w drodze do tamtejszego hotelu Four Seasons w towarzystwie ochroniarza. Byla pływaczka miała na sobie niezobowiązującą stylizację, proste dżinsy, bezowy sweter oraz mokasyny. Uwagę mediów najbardziej zwrócili jednak brak ślubnej obraczki na serdecznym palcu księżnej. Fakt, iż Charlene tego dnia nie zdecydowała się na założenie drogocennej ozdoby, trudno jednak traktować jako oznakę małżeńskiego kryzysu. W przeszłości księżna wielokrotnie widywana była bowiem bez obraczki. Myślicie, że małżeństwo ksiecia i księżnej Monako faktycznie ma się dobrze?